Nowości ZW3D 2022. Usprawnienie arkuszy blach. W ZW3D 2022 wprowadzono wiele nowych funkcji i ulepszeń, które znacznie ułatwiają projektowanie części z arkuszy blach. Wprowadzono globalne właściwości arkusza blach, nowa operacja widok rozkroju oraz na jej podstawie bezpośrednie generowanie rozłożenia do DWG DXF. Pierwsza nowość umożliwia wstępne zdefiniowanie globalnych właściwości przed rozpoczęciem projektowania. Użytkownik może zdefiniować takie parametry jak grubość, współczynnik K, czy na przykład rodzaje podcięć. Takie właściwości można następnie wyeksportować do pliku i wykorzystać w przyszłych projektach. Dodano także operację widok rozkroju, która służy do generowania rozłożenia konstrukcji do płaskich brył oraz do szkicu. Szkic może być bezpośrednio wyeksportowany do pliku DWG DXF. Dzięki tym funkcjom możemy wykonać projekt w znacznie krótszym czasie.